Zakochałem się, nie ma co kryć, nie ma co kryć. Dam tej dziewczynie obrączki szczero złote, dać mogę wszystko, na co ma ochotę. Dam tej dziewczynie dziś kawałek nieba. Powiedz mi, kochanie, czego ci potrzeba. Siedziałaś na ławce, piłaś Coca-Colę, podstawiłem nogę twojej kurwa żonie. Nie ona teraz moją żoną kurwa jest. Nie zostawi mnie, bo jestem bogaty, a ty biedny men. Dam tej dziewczynie obrączki szczero złote, dać mogę wszystko, na co ma ochotę. Dam tej dziewczynie dziś kawałek nieba. Powiedz mi, kochanie, czego ci potrzeba. Kocham cię najmocniej, ty o tym kurwa wiesz. Nie zostawię cię, kurwa lady man. Kocham cię najmocniej do całego świata. Śpiewam to dla ciebie, moja Lady Gaga. Moja Lady Gaga, śpiewam to dla ciebie. Kocham cię nad życie, nic tego nie zmieni. Kocham cię nad życie i nic nie zmieni tego, że ja kocham cię.